Super! Szły pchły koło wody, pchła, pchłe, pchła do wody i ta pchła płakała, że ją tamta pchła popchała.
Szły pchły koło wody, chłap, chłe, chła do wody i ta pchła płakała, że ją tamta pchła popchała.
Świetnie, wyraźnie.
Szły pchły koło wody, chłap, chłe, chła do wody i ta pchła płakała, że ją tamta pchła popchała.
Rewelacja!
Szły pchły koło wody, chłap, chłe, chła do wody i ta pchła płakała, że ją tamta pchła popchała.
Rewelacja!
Szły pchły koło wody, chłap, chłe, pchła do wody i ta pchła płakała, że ją tamta pchła popchała.
Tak jest!
Szły pchły koło wody, chłap, chłe, pchła do wody i ta pchła płakała, że ją tamta pchła popchała.
I przyspieszamy.
Szły pchły koło wody, chłap, chłe, pchła do wody i ta pchła płakała, że ją tamta pchła popchała.
I wyżej.
Szły pchły koło wody, chłap, chłe, pchła do wody i ta pchła płakała, że ją tamta pchła popchała.
I ostatni raz.
Szły pchły koło wody, chłap, chłe, pchła do wody i ta pchła płakała, że ją tamta pchła popchała.
Brawo! Brawo! Tak jest! Tak jest! Moja córa,